W zeszłym miesiącu Sejm przyjął ustawę, dzięki której będziemy mogli wznosić budynki bez pozwolenia na budowę powyżej siedemdziesięciu metrów kwadratowych powierzchni zabudowy. Jakie szczegóły czekają w tej ustawie? Zaczynajmy. Kiedy będziemy mogli rozpocząć budowę domu bez pozwolenia? Taką inwestycję będziemy mogli rozpocząć niemalże natychmiast po wysłaniu zgłoszenia do urzędu oraz powiadomieniu nadzoru budowlanego o prowadzonej inwestycji. Jak wskazuje resort rozwoju, zmienione przepisy będą wyłączały możliwość wniesienia sprzeciwu przez odpowiedni urząd. Ministerstwo Rozwoju w tym przypadku zaznacza, że ta zmiana będzie dotyczyła budynków budowanych na własne cele mieszkaniowe, które będą budynkami jednorodzinnymi, a ich powierzchnia zabudowy może przekraczać siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Czyli ta ustawa da możliwość budowy domów jednorodzinnych bez pozwolenia, ale już nie da takiej możliwości deweloperom. Jeżeli chodzi o proces dokumentacji, które są niezbędne do zgłoszenia takiej inwestycji, one pozostaną bez zmian, czyli adaptacja projektu przez architekta, sam projekt, czy też obsługa geodezyjna będą do wykonania zarówno w przypadku budów bez pozwolenia. Kwestia kierownika budowy również pozostanie bez zmiany, czyli kierownik budowy dalej będzie potrzebny do prowadzenia tego typu inwestycji. Budynki, o których dzisiaj rozmawiamy, budynki bez pozwolenia, mają służyć zaspokojeniu naszych własnych celów mieszkaniowych, lecz ustawa ma przewidywać również możliwość ich odsprzedaży. Ustawa ma również zmienić proces uzyskiwania warunków zabudowy. Dzięki tej zmianie na takie warunki mamy czekać już tylko dwadzieścia jeden dni, a nie tak jak do tej pory do trzech miesięcy czasu. Kiedy te przepisy mają wejść w życie? No na dzień dzisiejszy nie znamy dokładnej daty, kiedy ma zostać ta ustawa wprowadzona w życie. Musimy mieć świadomość tego, że jeżeli będziemy chcieli uzyskać kredyt na budowę takiego domu, to na dzień dzisiejszy banki wymagają uzyskania pozwolenia na budowę, żeby skredytować taką inwestycję. Więc ten proces legislacyjny na pewno jeszcze chwilkę zajmie, a dodatkowo do tego będzie musiało się dostosować również prawodawstwo, jeżeli chodzi o same banki. Także potrzebujemy uzbroić się w cierpliwość, śledzić na bieżąco informacje. Na pewno u nas na kanale będziecie mogli na bieżąco dowiadywać się informacji na temat zmian przepisów w tej kwestii. A gdy będziemy już mieli więcej informacji, będziemy Was na bieżąco informować, co się zmieniło i w jakiej formule ostatecznie zostanie przyjęta ta ustawa. Śledźcie nasze media społecznościowe, oglądajcie nas na YouTubie, na TikToku. Do zobaczenia.